I Ojca, i Syna, i Ducha Świętego. Drodzy wierni, nasz Pan Jezus Chrystus w dzisiejszej Ewangelii ukazuje nam zasadę, która dla nas ludzi jest szczególnie istotna. Jest to zasada, która pozwala nam odkryć wszystkie, wszystkie konsekwencje, wszystkie skutki wynikające z pewnej teoretycznej zasady. Bo musimy wiedzieć, musimy o tym zawsze pamiętać, że jesteśmy bardzo odmienni od aniołów. Umysł anielski jest umysłem od na- naszego znacznie doskonalszym. On w samej zasadzie widzi od razu wszystkie konsekwencje i skutki. Skutki zarówno teoretyczne, jak i praktyczne. Tak, gdyby aniołowi pokazać figurę, wszystkie ruchy figur na szachownicy, czy ruch pionków, on byłby w stanie w ciągu bardzo krótkiego właśnie mgnienia oka dosłownie poznać wszystkie możliwe ruchy, wszystkie możliwe po prostu sytuacje, które mogą zdarzyć się na szachownicy. I nie tylko, że wszystko to zobaczyłby bez żadnego wysiłku, bez żadnego trudu, ale również, również bez żadnego błędu i bez zapomnienia tego, co raz poznał. Natomiast w przypadku naszego ludzkiego umysłu nie dość, że my potrzebujemy bardzo dużo czasu i wysiłku, żeby wyprowadzać pewne konsekwencje z zasad, to często jeszcze nie potrafimy tych konsekwencji dostrzec i dlatego nasz, nas ludzi bardzo łatwo jest oszukać, bardzo łatwo jest nami manipulować. I moi drodzy, jeśli chodzi o ostatnie kilka wieków w cywilizacji chrześcijańskiej, w Kościele Świętym, rzeczywiście wiele było takich przykładów zasad teoretycznych, które na początku wydawały się być zupełnie niegroźne, a nawet jeżeli ktoś widział konsekwencje od razu już w zasadzie, bo zawsze są tacy, którzy widzą trochę więcej, to jednak większa część ludzi nie była w stanie ich dostrzec. Ale po pewnym czasie owe konsekwencje zaczynały się pojawiać, zaczynały być jawne i oczywiste. I moi drodzy, jeśli chodzi o związek z dzisiejszą lekcją, jeśli chodzi właśnie o te sprawy dotyczące małżeństwa, rodziny, czystości, to niewątpliwie od kilku pokoleń, od kilkudziesięciu lat można dostrzec przykład takiej właśnie fałszywej zasady. I tu niestety Jan Paweł drugi świętej pamięci bardzo wiele niestety złego zrobił, bo chodzi o zamianę celów małżeństwa, bo klasyczna, tradycyjna teologia mówiła wyraźnie, że celem naczelnym małżeństwa jest spłodzenie dzieci, spłodzenie potomstwa. Celem drugorzędnym jest wzajemna pomoc. Zostało to w dużej mierze zamienione na poziomie teoretycznym właśnie te kilkadziesiąt lat temu i od tego czasu bardzo wiele złych konsekwencji pojawiło się na świecie, w świecie, który oczywiście przejmuje się zasadami tymi nauczanymi w Kościele katolickim.
Więc jest to bardzo, a to jest bardzo istotna sprawa, bo musimy pamiętać o tym, że na rodzinie tak naprawdę opiera się cały porządek społeczny, cały porządek wobec tego ekonomiczny i polityczny. Cała potęga państw ostatecznie sprowadza się do siły rodziny. Jest to sprawa oczywista. Również też i siła Kościoła w każdym momencie jakoś musi opierać się na rodzinie. Więc jest oczywistą rzeczą, że sytuacja rodziny, że siła rodziny przekłada się na siłę Kościoła katolickiego, na liczbę i jakość powołań do kapłaństwa, do życia zakonnego. To jest oczywiste. I moi drodzy, jeśli chodzi o te zasady teoretyczne, które legły u podstaw owych bardzo niekorzystnych przemian, to można też dostrzec, że one same zaczęły rodzić potem kolejne jakieś fałszywe zasady, że one zaczęły potem jeszcze po prostu wpływać na jakieś inne obszary życia, że to przesunięcie akcentów z jednego tego celu zasadniczego na ten cel drugorzędny, jakby zamiana ich spowodowała później chociażby zmianę rozumienia samego małżeństwa, bo nowy Kodeks prawa kanonicznego z początku lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku już zawiera właśnie zmienioną definicję małżeństwa i dzięki temu, że została ona zmieniona, nagle okazało się, że bardzo łatwo można orzekać o jakiejś właśnie tak zwanej tej nieważności zawarcia małżeństwa, czyli o tym, że to małżeństwo nigdy tak naprawdę nie zostało zawarte. A więc ma to swoje konsekwencje nie tylko jeśli chodzi o rodzenie dzieci, bo wiadomo, że jeżeli dzieci nie są aż tak istotne jak wcześniej, to tych dzieci będzie się rodziło mniej, ale również i samo małżeństwo jako po prostu związek ludzi został również tutaj, to małżeństwo zostało jakoś zagrożone, zostało osłabione. Ma to ogromne konsekwencje, bardzo szeroko pojęte, również dla życia moralnego, bo jeżeli dzieci nie są tak ważne, jeżeli małżeństwo nie jest przede wszystkim dla dzieci rzekomo, to w takim razie to też musiało mieć konsekwencje w życiu ludzi, w ich podejściu do płodności. I stąd też epidemia grzechów przeciwko naturze, bo musimy też pamiętać, że grzech przeciwko naturze to nie jest tylko grzech związany z jakimś pomyleniem płci. Święty Tomasz, kiedy omawia w sumie teologicznej w części pierwszej, części drugiej cnotę umiarkowania, mówi bardzo wiele, pisze bardzo wiele odnośnie czystości, odnośnie też i błędów dotyczących braku tej cnoty. I mówi o grzechu, całej jakby kategorii grzechów, które nazywa grzechami przeciw naturze, bo one wypaczają charakter aktu małżeńskiego, także nie jest już on ukierunkowany na dzieci, że wręcz przeciwnie, że on nie pozwala na to, żeby te dzieci mogły kiedykolwiek zaistnieć. I na tym polega zło tego grzechu. I święty Tomasz bardzo wyraźnie pisze, że jest on jakby najgorszy ze wszystkich możliwych grzechów przeciwko cnocie czystości. To jest bardzo ciekawe, tylko tyle, że trzeba jeszcze pamiętać o tym, co znaczy najgorszy jakby sam w sobie, bo tam jest bardzo istotne rozróżnienie.
Tutaj taki przykład można podać. To są jakby trzy takie powody, dla którego jakiś grzech jest zły. Że jest po pierwsze zły sam w sobie, po, po drugie, że konsekwencje, skutki tego grzechu są takie czy inne, bardziej czy mniej jakieś złowrogie, straszliwe. I po trzecie, że wiąże się on z takim czy innym wypaczeniem woli grzeszącego. I tutaj przykład jest, żeby zrozumieć różnicę pomiędzy tymi, tymi podziałami. Otóż święty Tomasz pisze, że grzech, porównuje grzech zabójstwa, czy morderstwa nawet, z grzechem bluźnierstwa. I sam w sobie grzech bluźnierstwa jest właśnie najgorszy, czy jest gorszy niewątpliwie według świętego Tomasza od grzechu zabójstwa. Dlaczego? Dlatego, że to dobro nieskończone, jakim jest Bóg, jest zanegowane poprzez bluźnierstwo, natomiast poprzez zabójstwo jest jakby negowane dobro częściowe, którym jest jakiś człowiek. Natomiast oczywiście konsekwencje zabójstwa są zasadniczo dużo większe. Wola, jakby jej zepsucie w przypadku zabójstwa jest zasadniczo wie-, większe, to zepsucie woli. Więc jakby trzeba pamiętać o tym rozróżnieniu, ale rozumiemy, co to znaczy, że coś jest w takim razie, co to znaczy, że coś jest tym grzechem samym w sobie jakby najgorszym. Jeżeli święty Tomasz pisze, że w dziedzinie czystości najgorsze są grzechy przeciw naturze, to pokazuje nam, że w takim razie jest to coś rzeczywiście bardzo ważnego, że jakby sam w sobie ten grzech jest wtedy po prostu takim, który psuje to, co jest u samych podstaw, u samego fundamentu. Że jeżeli zostanie to zepsute, to w takim razie już nic nie można na tym zbudować. Bo wtedy już i na poziomie moralnym e, oczywiście człowiek bardzo łatwo się degeneruje. O tym też święty Tomasz pisze, pokazując, w jaki sposób grzechy przeciwko czystości niszczą wiarę, nadzieję i miłość. Grzechy, e, e, cnoty teologalne, cnoty, które nas bezpośrednio wiążą z Bogiem. To jest niezwykle istotna sprawa, ale również na poziomie naturalnym społeczeństwo jest wtedy bardzo szybko niszczone, jest osłabiane i zarówno w tym wymiarze, powiedzmy, ilościowym, to znaczy, że rodzi się dużo mniej dzieci i nawet jest problem z zastępowalnością pokoleń, ale również na poziomie, nazwijmy to, jakościowym, bo coraz gorzej funkcjonuje każde nowe pokolenie. Oczywiście tych przyczyn, które w praktyce spowodowały zmiany, które można zaobserwować, jest dużo więcej, ale niewątpliwie owe fałszywe zasady legły u, u podstaw, u korzenia tego, tegoż właśnie, tej zmiany, która się dokonała. Mamy więc konkretny przykład, w jaki sposób fałszywe zasady Mogą wpływać, mogą niszczyć, mogą zabijać katolickie życie, bo jest to życie przecież nie tylko naturalne, jest to życie łaski, albo inaczej, jest to przede wszystkim życie łaski. Nie możemy tutaj, nawet nie mamy jakby wglądu w to, nie możemy stwierdzić, na ile to życie łaski zostało w ten sposób jakoś zniszczone. Ale możemy niewątpliwie i musimy mieć w takim razie na uwadze, żeby nie iść za zasadami tego świata, w tym przypadku konkretnym, to jest jasne, ale również, żeby zwracać uwagę na te zasady, które są być może w naszym pokoleniu, jakieś nowe zasady, jakieś nowe pomysły, które są ewentualnie jakoś wdrażane, czy są nam przedstawiane jako te właściwe, czy one przypadkiem nie zawierają w sobie, właśnie na podobieństwo tej sytuacji, czy nie zawierają w sobie już jakiegoś jadu, czy nie zawierają w sobie jakiejś trucizny, która stanie się oczywista dla wszystkich dopiero po kilkudziesięciu latach. To warto jest od razu tą truciznę jakoś zobaczyć. Warto jest zwrócić uwagę na to, czy nie ma tutaj do czynienia z czymś podobnym, jak w przypadku tamtych fałszywych zasad. Bo jednak mimo tego, że nie jesteśmy aniołami, mimo tego, że potrzebujemy wiele czasu i wysiłku i nie jesteśmy tak doskonali w poznawaniu owych skutków samych zasad, to jednak w większym czy mniejszym stopniu jesteśmy w stanie to zrobić. Dlatego cnota roztropności zawiera jako swoją integralną część element, który nazywa się docilitas, pouczalność. To znaczy to jest taka zdolność do tego, żeby uczyć się na cudzych błędach, bo najłatwiej jest uczyć się właśnie na cudzych błędach. Po cóż uczyć się na swoich, skoro można uczyć się na cudzych. I teraz pamiętajmy jeszcze, że ogólna jakby zasada, taka, która przebija się wprost, można powiedzieć, z, ze słów dzisiejszego czytania z listu do Rzymian, jest właśnie taka, że właściwa relacja, właściwa harmonia musi panować pomiędzy tymi trzema elementami. Otóż po pierwsze ciało i wszystko, każde dobro cielesne musi być podporządkowane dobru naszej duszy. Ostatecznie przecież ciało człowiek ma po to, by służyło duszy. Ale z drugiej strony dusza też nie jest jakimś celem samym w sobie, ona istnieje dla samego Boga. Dlatego jeżeli ciało służy duszy, a dusza służy Bogu, to wszystko jest na swoim miejscu. Amen. W imię Ojca i Syna, Ducha Świętego. Amen.